W miejscowości Buffalo w stanie Nowy Jork. W zasadzie na granicy USA i Kanady, przy wodospadzie Niagara. Idziemy właśnie na stronę kanadyjską. Tamten wodospad ponoć ładnie wygląda. Idziemy do Kanady. No jest. Nie wiem, czy deszcz pada pomału. Czy z tego wodospadu tak woda tutaj ciula. Natomiast wieje strasznie chłodno, żeby tylko deszcz nie padał. Chyba zaczyna kropić coś, jasna cholera. I jesteśmy w Kanadzie. Właśnie przeszli bez żadnej kontroli. Przez taki kołowrotek się przeszło. I jesteśmy w Kanadzie, sobie zobaczcie. Zobacz, jakie to ciekawa tęcza jest. Ta tęcza dosłownie łączy dwa kraje. Po prawej stronie jest Ameryka, po lewej stronie jest Kanada. Tu właśnie jesteśmy już po stronie kanadyjskiej. <clears throat> Zmierzamy w kierunku tego wodospadu, aby z bliska go zobaczyć. To jest właśnie wodospad Niagara. Się okazało, że tak jest kontrola imigracyjna dalej. Na tym moście można być, mimo to, że jest po stronie kanadyjskiej. Aby dalej przejść, trzeba przejść tego przez tę kontrolę i będziemy już tego na terenie Kanady. Ten most z drugiej strony, gdzieś tam jest USA. To przejście graniczne. Tak to wygląda. Idziemy zobaczyć. To banda wiary stoi, flaga kanadyjska. I mamy ten nasz wodospad, nawet dwa tutaj. Łódką teraz może przejechał.
ரெண்டு போட்டு பக்கத்துல வரும். B வந்துட்டு அமெரிக்கா, B வந்துட்டு one மாதிரியா போயிடுச்சு.
Dali nam takie plastikowe jakieś ubrania, aby się nie pochlapać tą wodą kanadyjską tutaj. Ta dupna woda, zobaczcie, jakie to dupne jest. Idziemy do tej łodzi z tą flagą kanadyjską i dupamy. Kurde, przy Niagarze będę. Jedziemy, zobaczcie.
I was like, I think I was less than a year old when I came on this.
Taką łódką właśnie śmigamy.
I already feel it.
I remember getting wet.
Yeah. The mist. It's even better if I hold you or you. I don't know why I'm holding on to you guys. No, I actually really like
To jest most, którym właśnie szedłem. Tu po lewej jest Kanada, tu jest Ameryka. Właśnie patrzymy na Amerykę teraz.
Wait, I want to take a video.
Tutaj ten ciekawe jak widać. Fuck me, man. <laughs> Oh, fuck, I'm so wet. Jesus Christ. I'm so wet.
Everyone looks dry
My work suit.
Jesteśmy wszyscy moksi od stóp po głowy. Jestem totalnie mokry. Zobaczcie moje spodnie, wszystko tutaj. Wszystko jest przemoczone totalnie. Już chyba kapie ze mnie. Hali. Tak blisko tego wodospadu. Wiało strasznie. Woda nas zalała. Masakra. Ostatni widok na Niagarę. Zajebiście było. Zobaczcie, wszystko mokre. Wyszłem trochę. Zakupiłem sobie tutaj hamburgera z frytkami. 26 dolarów, to chyba kanadyjskich jest, cholera wie. Przy Niagara. Zobaczcie. Ach, poczekajcie, bo upadł. I zasuwam, to są te fryteczki. To jest ten hamburgerek kanadyjski. Taki zdechły. I zobaczcie, jaki widok mam przy jedzeniu. Jemy z widokiem na Niagarę. Okej, ostatni widok. Tu teraz będziemy do Stanu wyszli. I tutaj wracamy właśnie do Islandii. Kolejka jest znowu. I zdradzę wam tajemnicę. Zdradzę wam tajemnicę, że na granicy mnie przepuścili. Przepuścili mnie, a to z tego powodu, że mam takie coś. Taki magiczny bilet. Jesteśmy po stronie amerykańskiej Niagara Falls. Pomału się ściemnia. No to będę wracał do hotelu. Trzymajcie się, hej.